Rok dwa tysiące dwudziesty szósty rozpoczął się jak koszmar dla Rosji i Chin, reklamowanych jako jedno z największych partnerstw globalnych na świecie. Xi Jinping przerwał wystawną ceremonię uściśnięcia dłoni Władimira Putina i przeszedł do zimnej, cienistej gry za kurtyną. Za tą kurtyną kryła się rosyjska elektryczność i niespełnione marzenia Kremla. Xi postrzegał teraz rosyjską energię elektryczną, od której tak bardzo zależało, nie jako szansę, lecz jako ciężar na barkach Chin. A często powtarzana przez Kreml bajka o nieograniczonej przyjaźni została po cichu pogrzebana w lodowatej, grobowej ciszy nad brzegiem Amuru. Ten potężny most energetyczny, największy atut Moskwy w walce z Zachodem, został zamknięty nie przez pocisk rakietowy, dron czy sabotaż, ale przez niezwykle zimny, biurokratyczny rozkaz z Pekinu. Putin, który od lat powtarzał, że jeśli Zachód nas opuści, zwrócimy się ku Wschodowi, tego ranka stanął w obliczu najtrudniejszej rzeczywistości gospodarczej w historii. Rosyjska energia elektryczna była teraz zbyt droga i niepotrzebna nawet dla Chin. Nie był to zwykły spór handlowy ani chwilowa awaria techniczna. To był moment, w którym Rosja została pozostawiona sama sobie i bezbronna na brzegach zamarzniętej rzeki przez swojego strategicznego partnera. Gospodarka wojenna, którą zbudował Władimir Putin, została zmiażdżona pod ciężarem tak wysokiej inflacji, że nie jest w stanie sprzedać nawet wyprodukowanej energii elektrycznej. Smok już nie żeruje, jedynie obserwuje swoją ofiarę. A kiedy tego ranka włączono przełącznik nie tylko dla Rosji, zgasły światła. To był oficjalny koniec pewnej ery, koniec słynnego azjatyckiego cudu. Aby zrozumieć to wydarzenie w całej jego brutalności, musimy najpierw opuścić ozdobne, ciepłe salony dyplomacji i zejść na mroźną granicę, gdzie królują fizyka i matematyka, brzegi Amuru. Podstawą handlu energią między Rosją a Chinami jest linia przesyłowa Amur-Haihai o napięciu pięćset kilowoltów. Przez lata linia ta była siłą napędową tłoczącą nadwyżki energii generowane przez potężne rosyjskie elektrownie wodne do uprzemysłowionych prowincji Chin. Jednak pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przepływ tą arterią został wstrzymany na skutek historycznej decyzji. To znaczy został całkowicie zatrzymany. Co więc wydarzyło się między tymi dwoma krajami, które obiecały światu nieograniczoną przyjaźń, że nagle zgasły światła? Odpowiedź leży w prostej i bezwzględnej kalkulacji, której kremlowska propaganda nie jest w stanie ukryć. Rosyjski monopolistyczny eksporter energii elektrycznej Inter R A O przedstawił swojemu chińskiemu odpowiednikowi Państwowej Korporacji Sieciowej Chin nowy projekt ustawy na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Ustawa ta ustaliła cenę rosyjskiej energii elektrycznej na cztery tysiące trzysta rubli za megawat na godzinę, czyli około czterdzieści pięć dolarów.
Jednak gdy chińscy urzędnicy po drugiej stronie stołu przyjrzeli się raportom z własnego rynku krajowego i produkcji, zobaczyli szokujący obraz. Koszt krajowej produkcji energii elektrycznej w Chinach wyniósł zaledwie trzy tysiące dziewięćset rubli, czyli około czterdzieści jeden dolarów. Ta różnica, czterysta rubli, to nie tylko kwestia waluty, to techniczny dowód na załamanie się rosyjskiej gospodarki. Strona chińska bezwzględnie zastosowała najbardziej fundamentalną zasadę kapitalizmu. Jeśli wasze towary są droższe niż moje towary krajowe, po co miałbym was potrzebować? Według informacji uzyskanych przez rosyjski dziennik Kommiersant z wewnętrznych źródeł Chiny nie tylko zażądały obniżki cen. Odrzuciły nawet symboliczny przypływ dwanaście megawatów, co stanowiło minimalną gwarancję zakupu w umowie z Inter R A O. Innymi słowy, Pekin całkowicie zamknął drzwi przed Moskwą, mówiąc: nie potrzebuję waszego prądu ani jednej iskry. Zagłębiając się w śledztwo, widzimy, że problem nie dotyczy wyłącznie ceny, ale znacznie poważniejszego stanu technicznego bankructwa Rosji. Próbując ratować sytuację, rosyjskie Ministerstwo Energii poinformowało agencję Reuters, że naszym priorytetem jest zaspokojenie popytu krajowego. W języku dyplomacji zdanie to oznacza, że nie mamy już energii elektrycznej do sprzedania. Rosyjska infrastruktura energetyczna Dalekiego Wschodu, zaniedbana przez lata i odcięta od zachodnich turbin, ma teraz problemy z zasilaniem nawet własnego regionu. Dane firm z NASA i raporty wyciekłe z lokalnych kanałów telegraficznych potwierdzają narastające przerwy w dostawie prądu i awarie elektrowni cieplnych w kraju nadmorskim. Chiny mogły odciąć zasilanie nie tylko ze względu na wysokie koszty, ale także dlatego, że uznały Rosję za niepewnego dostawcę. Według danych Inter R A O wolumen eksportu już systematycznie spadał, osiągając szczyt na poziomie cztery przecinek siedem miliarda kilowatogodzin w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Eksport spadł poniżej jeden miliarda kilowatogodzin w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. To całkowite zamknięcie. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku było ostatnim uderzeniem serca w związek, który znajdował się na łożu śmierci. Według analizy oil price kropka com sytuacja ta spowodowała dziurę w dochodach Rosji z eksportu wynoszącą około od stu do dwustu milionów dolarów rocznie. Kwota ta może wydawać się niewielka dla kremlowskiej kasy, ale jej symboliczne znaczenie jest druzgocące. Wydarzenie to jest bowiem momentem, w którym roszczenia Rosji do bycia supermocarstwem energetycznym zostały obalone przez jej największego sojusznika. Szczegóły techniczne pokazują, że Rosja wpadła w pułapkę inflacji i kosztów. Gospodarka wojenna spowodowała wzrost kosztów pracy, podniosła koszty utrzymania sprzętu, a niestabilność rubla uniemożliwiła ustalenie cen.
W rezultacie rosyjska energia elektryczna straciła na konkurencyjności w porównaniu z ogromnymi inwestycjami Chin w węgiel i energię odnawialną. Chiny kupują od Rosji tylko wtedy, gdy jest tania. Droga Rosja nie ma w oczach Pekinu żadnej wartości strategicznej. A tego dnia, gdy napięcie na tej linii spadło do zera, przyszłość Moskwy w Azji również stanęła w cieniu. Ta przerwa w dostawie prądu nie była jedynie pozycją usuniętą z bilansu Inter R A O. Wywołała efekt domina, który rozpoczął się na wschodzie Rosji i rozprzestrzenił się w kierunku serca Moskwy. Brak odpowiedzi Pekinu natychmiast pozostawił kruchy rosyjski ekosystem energetyczny na Dalekim Wschodzie bezbronnym. W normalnych okolicznościach dochody z eksportu w walutach obcych służyły do naprawy i utrzymania starzejących się elektrowni z czasów sowieckich w regionie. Teraz ten dopływ gotówki zniknął. To przyspieszy upadek infrastruktury regionu, która i tak wisiała na włosku. Panikarskie oświadczenia lokalnych urzędników w regionie twierdzących, że nie mamy nadwyżek energii elektrycznej, więc jej nie sprzedajemy, to nic innego jak propagandowa klapa. Jeśli nie ma nadwyżek, to jest to jeszcze większa katastrofa. Bo oznacza to, że Rosja przyznaje, że nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa energetycznego nawet na własnym terytorium. Dla giganta energetycznego stwierdzenie „nie mam wystarczająco dużo energii” jest równie absurdalne i przerażające jak stwierdzenie ryby tonę. To efekt domina. Jasność świateł w Moskwie nie wystarcza, by ukryć ciemność na wschodniej granicy. Ta fala gospodarcza nie ogranicza się do sektora energetycznego. Zadaje ona również druzgocący cios rosyjskiej zdolności do importu równoległego i unikania sankcji. Według doniesień Business Insider, handel Rosji z Chinami spadł w dwa tysiące dwudziestym piątym roku po raz pierwszy od pięciu lat, spadając o sześć przecinek pięć procent do jeden przecinek sześćdziesiąt trzy biliona juanów. Wstrzymanie eksportu energii elektrycznej jest najbardziej konkretnym i żenującym przykładem tej tendencji spadkowej. Rosja była kiedyś głównym partnerem w sprzedaży technologii i broni do Chin. Teraz jednak znalazła się w sytuacji niekompetentnego młodszego brata, który nie potrafi nawet sprzedawać Chinom surowców ani utrzymać cen. Ta sytuacja stawia rosyjskich przemysłowców i władze lokalne w regionie przed poważnym dylematem. Jeśli nie możemy sprzedawać energii elektrycznej Chinom, jak sfinansujemy koszty produkcji? Rozwiązanie, podnosząc ceny dla Rosjan. Innymi słowy, zwykli obywatele Rosji we Władywostoku i Chabarowsku zapłacą rachunek, którego Pekin odmawia zapłaty. Liberalizacja i podwyżka cen energii elektrycznej na rosyjskim rynku krajowym mogą być ostatnią kroplą goryczy dla społeczeństwa, które już zostało zmiażdżone inflacją. Zależność Rosji od Chin ulega w ten sposób tak haniebnemu odwróceniu.
Patrząc z szerszej perspektywy, przerwanie linii o napięciu pięćset kilowoltów nie jest prostą decyzją komercyjną, lecz pułapką geoekonomiczną. Chiny powoli, po cichu i systematycznie połykają Rosję. To połykanie jest widoczne nie tylko w liniach energetycznych, ale także w najważniejszych rosyjskich projektach. Prawdziwa burza zbiera się wokół korytarzy gazu ziemnego, które Kreml nazywa swoim projektem przyszłości. Zerwanie linii energetycznej to tak naprawdę zapowiedź większej katastrofy. Projekt gazociągu Syberia dwa zmierza w ślepą uliczkę. Kiedy Putin stracił europejski rynek, uznał ten projekt, który miał skierować jego ogromne rezerwy gazu do Chin przez Mongolię, za jedyną przepustkę do ratunku. Jednak Pekin w swoim dokumencie dotyczącym wizji energetycznej na rok dwa tysiące dwudziesty szósty wykonał ruch, który zszokował Rosję. Nie było w nim ani słowa o tym gigantycznym rurociągu. Widząc desperację Rosji, Chiny przedstawiły warunki, które sprawiły, że nie była to oferta handlowa, a dokument kapitulacji. Pekin oficjalnie zażądał zakupu rosyjskiego gazu po subsydiowanych cenach na rosyjskim rynku krajowym, czyli niemal po kosztach. Oznaczało to, że Rosja oddałaby swój majątek narodowy chińskiemu przemysłowi. Gdyby Kreml zaakceptował te warunki, jej gospodarka załamałaby się. Gdyby odmówił gaz, eksplodowałby mu w rękach. Właśnie w taką pułapkę strategiczną wpadł Putin. Kryzys przerodził się w gangrenę nie tylko w surowce, ale także w same pieniądze. Rosyjski świat biznesu pogrążony jest obecnie w kompletnym chaosie. Towary utknęły na odprawie celnej, kontenery gniją w portach, bo nie można przelać pieniędzy na drugą stronę. W obliczu groźby wtórnych sankcji ze strony U S A, gigantyczne chińskie banki po cichu, ale stanowczo zamroziły transfery pieniężne z Rosją. Instytucje finansowe będące siłą napędową rosyjskich importerów, takie jak Chuzhou Commercial Bank, zaczęły odrzucać płatności z Rosji. Podczas gdy Rosja deklaruje, że przełamie hegemonię dolara, przechodząc na waluty przyjazne dla kraju, obecnie spotyka się z ostrzeżeniami o odrzuconych transakcjach w kasach tych samych sojuszników. Niedobór juana wywołał kryzys płynności na moskiewskiej giełdzie papierów wartościowych, a rubel nadal traci na wartości nawet w stosunku do walut swoich tak zwanych sojuszników. Jaka była doktryna Rosji? Energia to nasza broń. Myśleli, że mogą rzucić Europę na kolana, zakręcając kurek z gazem. Europa nie zamarzła, tylko się dostosowała. Teraz ironicznie jej najwięksi przyjaciele Chiny używają broni energetycznej przeciwko Rosji. Ale na odwrót mówiąc, nie kupuję. To najgorszy koszmar, jaki może mieć sprzedawca. Klient nie jest już królem. Klient jest teraz szefem. A szef powiedział, twoje towary są kiepskie i drogie, zamknij sklep. Dla rosyjskich elit i oligarchów ta sytuacja jest o wiele bardziej przerażająca niż porażka na polu bitwy. Bo porażkę na polu bitwy można wytłumaczyć jako taktykę.
Ale odrzucenie przez Chiny oznacza utratę globalnego statusu Rosji. Rosja nie jest już supermocarstwem, a zwykłym problematycznym sąsiadem, z którym Chiny nie będą handlować, jeśli nie będą zadowolone z ceny. Ta rzeczywistość będzie rezonować głośniej w korytarzach Kremla niż ukraińskie drony. Pomyślcie o tym. Kraj, który twierdzi, że jest największym eksporterem energii na świecie, nie może sprzedawać energii elektrycznej swojemu największemu sąsiadowi, ponieważ nie jest w stanie sprostać cenie. To ogłoszenie bankructwa rosyjskiego modelu gospodarki wojennej. Putin, inwestując wszystkie swoje zasoby w front ukraiński, czołgi i rakiety, zniszczył wydajność produkcji, infrastrukturę technologiczną i równowagę kosztów kraju. Skutek. W obliczu chińskich paneli słonecznych i wydajnych elektrowni, rosyjski nieporęczny, przestarzały i drogi system stał się niekonkurencyjny. Ta sytuacja to ekonomiczny odpowiednik oślepiania niedźwiedzia. Rosja straciła wizję ekonomiczną, stała się ślepa i teraz uderzyła w ścianę. Ten obraz dowodzi nam, że Rosja została zredukowana do statusu państwa wasalnego magazynu surowców dla Chin, a nie suwerennego państwa. W tej wojnie, którą Putin rozpoczął, by zapobiec ekspansji NATO na wschód własnymi rękami, wepchnął Rosję pod hegemonię gospodarczą Chin. Nie ma już szans, aby decyzje podejmowane w pałacach Kremla zostały wdrożone bez zgody Pekinu. Status quo ulega zmianie. Odcięcie prądu od przewodów nad Amurem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku nie było zwykłą przerwą w dostawie prądu. Tego dnia przerwano marzenie Putina o utrzymaniu Rosji jako globalnej potęgi. Kreml boleśnie przekonał się, że potężny Wielki Mur Chiński, na którym polegał przez lata, przeciwstawiając się Zachodowi, nie chronił go, lecz izolował. Pekin zachował się jak bezwzględny kupiec. Bez zysku, bez przyjaźni. Historia zapisze rok dwa tysiące dwudziesty szósty nie jako rok otwarcia Rosji na Azję, ale jako rok, w którym została przez nią wchłonięta. A kiedy tego ranka włączono przełącznik, Rosja nie straciła jednej prawdy. Wojna nie jest przegrana tylko na polu bitwy. Wojna jest przegrana z powodu załamania gospodarczego reżimu, który nie jest w stanie zapłacić nawet czterdzieści pięć dolarowego rachunku za prąd, nie może znaleźć rynku zbytu dla produkowanej przez siebie energii i pozostawia swoich obywateli w niepewności, łudząc się kłamstwem nieograniczonej przyjaźni. Smok wyciągnął wtyczkę, a Rosja stoi teraz samotnie w zimnej, złowrogiej ciemności, którą sam stworzył. To nie jest ostrzeżenie. To początek końca. Koniec gry. Aby być na bieżąco z nowymi filmami i dogłębnymi analizami, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia.